Islandzka jakaś solona ryba do... Powiem wam, zajeżdża to nieźle. Jest to do 15. My dzisiaj mamy chyba 8 z tego, co mi się wydaje. O kurczę, ta chyba jest z makiem. Nie, to z czekoladą. Nie, z czekoladą. Powiem wam, za bułkę z makiem to bym przerwał tą dietę w sumie na te pół godziny, nie wiem, wieczorem. Takie tuby wyciskacie, o Jezus Maria. Strasznie źle mi się to kojarzy, takie te jogurty wyciskane. No nie wiem, nie wiem. Powiem wam, ona jest przepyszna. Ona nie jest dobra. Ona jest przepyszna, ale oni muszą na pewno dawać tu jakiś, słuchajcie, miszum kombinatos. No, witam was wszystkich, ale dzisiaj dużo towaru. Witam, witam moich zagorzałych subskrybentów i tych jeszcze niepewnych. Lecimy, słuchajcie, z towarem. Lecimy. Towaru jest dzisiaj do rozdania bardzo dużo, bardzo dużo, to bym skłamał jak jest. Słuchajcie, co to jest? Co to w ogóle jest? Iceland? Islandzka jakaś solona ryba do... Powiem wam, zajeżdża to nieźle. Jest to do 15. My dzisiaj mamy chyba 8 z tego, co mi się wydaje. Zaraz zobaczę na czymś innym. Który dzisiaj jest. Dlaczego oni to wywalili? Możliwe, że słuchajcie, waliło na sklepie strasznie. No dzisiaj mamy, słuchajcie, 8. To jeszcze jest tydzień w terminie. Ani nie jest, słuchajcie, ten bombarz się nie zrobił. Ja nie wiem, co z tą rybą. Jeszcze jakaś zasolona. Nie wiem. Słuchajcie, jak ktoś to jadł, dajcie znaka w ogóle w komentarzach, o co chodzi z tą rybą. Ja ludziom też nie chcę, wiecie, dać, żeby czasem... Ale nie jest jakiś bombarz. Nie chcę ludzisków, słuchajcie, potruć. Ale z tego, co tu widzę, no to jest jakaś solona ryba. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, dajcie znaka, jak coś wiecie. Ja takich rzeczy, słuchajcie, nie jem. Ile to w ogóle kosztuje? Czy kosztowało 4 funy? No to jakieś 20 zł za takie coś. Ale co to w ogóle jest jakaś... Słuchajcie, może to jakaś suszona ryba w ogóle. Nie wiem, dziwna. Strasznie, powiem wam, podejrzana i dziwna pozycja. Nie wiem, weźcie się, wypowiedzcie w komentarzach, dajcie mi troszeczkę tak łotuchy, łotuchy. O co tu chodzi? Czy to, słuchajcie, próbuje się tylko raz w życiu i już koniec? Wiecie, o co chodzi? Jedna próba i...
I padamy? Nie wiem, dobra, rybę mamy rozłożoną. Słuchajcie, dali ją osobno, bo po prostu chyba tak waliło, że nie dało rady. Dobra, tu mamy raz, dwa, słuchajcie, trzy razy brukseleczka wjeżdża. Tutaj wjeżdża jakiś sushi już po lekkich przejściach. O, proteinowy ten, proteinowe bajgle. Kochane, dobrze, fajnie, 8 gram proteiny, ale ile ja się pytam kalorii, ja liczę kalorie, słuchajcie, oni mnie chcą wcisnąć takie badziewie. Tu mamy oczywiście groszek. Groszek to jest pozycja taka, że tak schodzi, że ho, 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 uhuhu. O, tu mamy słodkie. Na słodkie to ja tylko chwila kamera, słuchajcie, tak dla was, bo ja tego się nie tykam, ale powiem wam, dzisiaj w ogóle cały dzień byłem w terenie, tak latałem jakoś, nie wiem, jak wstałem od godziny chyba 6, to cały czas jestem na nogach i nie chcę się, o kurczę, to chyba jest z makiem, nie, to z czekoladą, nie, z czekoladą, powiem wam, za bułkę z makiem to bym przerwał tą dietę w sumie na te pół godziny, nie wiem, wieczorem. To już nie jest, nie ma tragedii, nie? Dobra, lecimy, co my tu mamy? Lecą jakieś jogurciki, to nie jest chyba jakaś najlepsza pozycja, słuchajcie, takie malutkie. One kiedyś je otworzyłem, w ogóle jakieś kwaśne są, aż dziwne, że to dzieci jedzą, nie wiem. Nie wiem, czy jedliście to. Nie znam się, ogólnie też się nie znam. Nie znam się, słuchajcie, ale się wypowiem, nie? Znacie to. Oczywiście Kolesław, no. Proszę Państwa, dzień bez Kolesława to dzień jak gdyby stracony. O, to jest... No jajeczna z majonezem, kurczę, no jajka na pewno są dietetyczne, tylko ten majonez coś mi nie podchodzi. Dajcie znać, co myślicie o paście właśnie jajecznej z majonezem. Czy ona jest dietetyczna, czy niekoniecznie? Uuu, sałatka się, słuchajcie, sałateczka się tutaj jak gdyby pcha, pcha już po prostu pcha do żarcia. Kochana, czekaj, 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 przyjdzie czas na ciebie. Jakieś to wszystko, słuchajcie, o, te są, powiem, zmieniam zdanie o tych jogurtach. Bo te to jeszcze, słuchajcie, wyglądają jak jogurt, a to jest takie tuby, wyciskacie, o Jezus Maria. Strasznie źle mi się to kojarzy, takie te jogurty wyciskane, no nie wiem, nie wiem. Może dlatego, że słuchajcie, to już jest jednak starość, ten wiek, wiecie, ja nie akceptuję pewnych, no nie to, że nie akceptuję, tylko no są to dziwne rzeczy. Dziwne, dlaczego jogurt jest wyciskany, a nie z kubka, no nie wiem. No ale patrzcie, ile tego zostało, ile zostało. Jednak dzieciaki też już nie chcą żreć, też się poznały na badziewiu.
O, ja widzę. O, jest ta rybka. Kurczę, ciekawe, czy ona jest dietetyczna. Powiem wam, ona jest przepyszna. Ona nie jest dobra. Ona jest przepyszna, ale oni muszą na pewno dawać tu jakiś, słuchajcie, miszum kombinatos, bo ona jest tak dobra. Nie wiem, ona normalnie jest i jest naprawdę, słuchajcie, jakbyście w Tesco widzieli tą rybę, to jest fish, tu jest chyba dorsz i ta druga, ta czerwona. I łosoś, ale są naprawdę konkretne kawały ryby. Bez ściemy, słuchajcie, nie wiem, czy tam na produkcji jakiś rodak, słuchajcie, pracuje i tak dobrze daje, ale naprawdę jest towaru grubo, grubiutko. Można zamawiać to. Nie jest to tania pozycja, wiecie, ja was tak namawiam, namawiam, ale cenę zerwali, ale to słuchajcie, to jest około 10 funtów, więc jakieś 5 dyszek, to nie jest tania pozycja. Nie jest tanio. Dobra, lecimy. Chlebek tostowy wchodzi. Co tu jeszcze wchodzi? Tutaj z tym to już trzeba, słuchajcie, delikatnie. O Jezu, znowu te słodkie, ale to są jakieś inne, chyba kokosanki France. O Jezus. Oks, jakiś czokles. No te to mogą być, słuchajcie, dobre. Nie, nie, ja nie patrzę na nie za długo, bo powiem wam, wiecie, czym to grozi, nie? Chociaż zdecydowanie powiem wam, to wam powiem, ja ze słodkości to najlepiej z takich słodkich czekolad i tego, jeżeli miałbym postawione nie wiem jakie czekolady, jakie słodkości, a obok, słuchajcie, kotlet schabowy, wybieram schabowego, bez dwóch zdań. Schabowego, mielonego kurczaka. Nie wiem czemu. Słodkie tak za mną nie przemawia jak jakiś właśnie kotlet, wiecie, jakiś taki nażreć się takiego. Dobra, ja wam powiem, co my tu mamy, bo wy nic nie wiecie. Chlebki nan wchodzą. Słuchajcie, tak się właśnie nażreć takiego bigosu, ale za mną chodzi, ludzie święci. Normalnie teraz, wiecie, przez to, bo sąsiadka mi chciała dać przedwczoraj bigosu, ale mówię tak, coś mi jakoś tak było nie za bardzo, mówię, nie wypadało i nie wziąłem, a teraz za mną ten bigos tak wrócił. No po prostu zdwojoną siłą ten bigos mnie teraz zaatakował, powiem wam. Ulala, ten chlebek się chyba trochę... A nie, nie, nie. Już chciałem powiedzieć, że się trochę zbiegł, ale nie, nie. Wszystko jest w porządku. W porządeczku. No i mamy, słuchajcie, i my mamy już wszyściuśko, cały towar. I co wy na to? Dajcie w ogóle upust w komentarzach, co myślicie. W ogóle powtarzam, jesteście z okolicy, zamawiajcie dzisiaj. Ja to wystawiam, słuchajcie, za jakieś 10 minut to już będzie na aplikacji i klikacie, zamawiacie. Ludzie, to jest wszystko za darmo. Czy wy jesteście w ogóle świadomi? Towar bierzecie i jecie za darmo. No weźcie to, zrozumcie. Ja nie rozumiem. Kurczę, ja to wyrzucam, słuchajcie. Richard zaraz mi tu jest Po ten worek za 10 minut. To jest maksimum, że on tu jest. On zawija to i to. Słodkie tylko jest. A chudy jak, nie wiem, naleśnik. Nie wiem, nie wiem. Ja nie jem, znowu jestem gruby. Nie wiem, nie wiem. Ale szykuję dla was film taki, że wiecie, wszyscy tam w ogóle Lucyna na mnie już skreśliła, że ja już w ogóle jestem leń i w ogóle, kochana, zobaczysz na filmie, co wyjdzie. Dobra, nie będę spoilerował. Pozdrawiam, sekcja komentarzy. Spadam. Trzymajcie się, ja już wystawiam towar. Do następnego gniocika.